Laboratorium Odskoczni. Wiesz, to, to nie jest właściwe pytanie, to czy, czy bawiliśmy się dobrze. Ja, ja bym powiedział raczej, jak dobrze się bawiliśmy. Wyobraź sobie grupę ponad dwudziestu osób, która w przedziwny sposób doznaje, i to każda z osób, która w tym uczestniczyła, takiego swoistego zaburzenia czasoprzestrzeni. To, to była prawdziwa magia. Bowiem całość trwała dwie, dwie i pół godziny i to jest ta pierwsza część, zaburzenie czasu. A nam się wydawało, że to był cały dzień. Nagle staliśmy się częścią spektaklu, bohaterami serialu kryminalnego, detektywami. To najbardziej <laughs> takie zdystansowane osoby, które nawet nie sądziły, że mogą tak bardzo się wkręcić, stały się nagle częścią tego wydarzenia. A dlaczego zaburzenie przestrzeni? Bowiem część z nas znała ten ośrodek. My, my po prostu znaleźliśmy się magicznie nagle w innym miejscu. To, to nas przeniosło i w czasie, i w przestrzeni. Więc to jest chyba właściwa odpowiedź. Jak dobrze się bawiliśmy. Bawiliśmy się tak, że mogę powiedzieć jedno. Polecam, polecam i jeszcze raz polecam.